Witam wszystkich. Kochani, pokażę wam, ile wczoraj miałem tego sieczenia trawy. Zobaczcie, tutaj powstanie sad w ogóle. Już w tym roku może. Tyle tego miałem. A to dzisiaj, no nie dzisiaj, wczoraj właściwie zmontowałem taki wodopój, zobaczcie. Dla tych wszystkich drzewek owocowych, które będą, dla krzewów, porzeczki, maliny. Tutaj jest pojemność 800 litrów deszczówki. Może chodźmy dalej, przejdźmy dalej. Samochód się wietrzy, jak widzicie. No ja mam troszkę bałagan, ale pokażę wam, ile wczoraj kosiłem trawy. To tutaj, tu cały wjazd, moi drodzy. Powiem wam, że jutro vlogi się zaczynają. Tu zobaczcie, całe to, naprawdę trochę tego jest. Tu, moi drodzy, przed domem też tutaj. Tam trzeba było wykosić. Nie wiem, czy to było widać, czy się kamera trochę zakręciła. No i podążamy, zobaczcie, do altanki u mnie. Elegancko. Młody tam chodzi sobie. Tutaj cały ogród. Tam. Hej. Hej. Tutaj kosiarka jeszcze jest schowana. Palenisko, które wam ostatnio pokazałem. Tu zrobiłem taki z desek na zioła. Podest. No i tutaj wszystko, jak widzicie. Troszkę tego jest. Nie będę robił cięć, ponieważ chciałbym to zrobić jako jeden film. Przejdziemy tutaj. Altankę żeście już widzieli wcześniej. Tutaj są ładne lampki. No i tak PST tutaj biasioduje, wiecie. <clears throat> Ta sosna pójdzie do wycinki niestety. Obawiam się, że korzenie mogą pójść pod altanę, jak się ona będzie duża i uszkodzić po prostu fundamenty, prawda? Tak, moi drodzy, jutro będzie futro, jutro będą filmy. Dużo będzie filmów, tyle mogę wam powiedzieć. Jak ja uwielbiam, słuchajcie, takie detale, takie pierdółki kwiatowe na altanie. Będą filmy. O, jeszcze wam coś pokażę. Wracam na kanał. Zrobię jedno ujęcie. Tutaj mam troszkę bałagan, no ale wiecie, jak są dzieci, no to jest i bałagan. Land Rover.
A już przyleciał Jasiek. Zmień muzykę. Zmienisz muzykę? Jasiu. Nie? Dobra. O, tutaj jeszcze wam pokażę murek. Widzicie? Na którym jest truskawka. Ostatnio zlepiony. I Kamda Star. Chyba koniec na ten film. Ktoś mi zada pytanie, ile tam mam tego koszenia, że koszę, koszę. No widzicie, jest trochę tego, nie? Słuchajcie, to chyba wszystko. Widzimy się już jutro. Pamiętajcie, na PST Games będą teraz filmy wrzucane regularnie i to dużo. Poza tym Niewidzialni Ludzie również mój kanał nowy, wywiady z ludźmi, z ciekawymi osobami, często z marginesu, ale nie tylko, będą również pokazywane. Kochani, znaczy będą tam wrzucane filmy, o tak. Miłego dzionka, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się zdrowiutko. A jeszcze sobie tak jutro porozmawiamy o tym takim szczęściu w życiu. Ktoś mi zadał pytanie, jaki jest taki mój sukces. Sukces jest, słuchajcie, taki, że no, błędy, które popełniałem, już nie popełniam w życiu. Nałogi, które miałem, papierosy, no może nie alkohol, bo jakiś alkoholikiem wielkim to ja nie byłem, ale czasami spożywałem. Wszystko odrzuciłem. Wszystko jest w naszym umyśle i można to naprawdę samemu osiągnąć, tylko trzeba chcieć. Przede wszystkim trzeba zacząć od organizacji swojego umysłu, od jedzenia. Dzisiaj się mówi, że właśnie ludzie sami sobie łyżką i widelcem grób kopią, poprzez niedobre odżywianie, jedzą za dużo, latają po supermarketach, kupują masę fast foodów niepotrzebnie. My tak naprawdę nie jesteśmy aż tak głodni, a troszkę głodu nam się przyda. Więc to wszystko sprawiło, że mam już taki czysty umysł i wiem, jaka jest moja droga do szczęścia, moi drodzy. O tym wam opowiem już jutro, także do jutra. Jutro będzie taki ciekawy vlog, powiem wam moje doświadczenia z życia, co sprawia, że jestem po prostu szczęśliwy, tak? I nie potrzebuję niczego. Tak naprawdę jakiejś, powiedzmy, ulepszacza do życia, żeby być szczęśliwym. Wszystko jest w waszym umyśle i to jest naprawdę proste. Oczywiście wiąże się to też z finansami, o których wam również opowiem, że bez oszczędzania, bez niewydawania na duperele to jest ciężko w życiu, a możemy to mieć prostą sprawą. Jutro wam wszystko opowiem. Trzymajcie się, jutro z nad rzeki. Hej, cześć!